O! Jelenie! Moja droga Demeter, uciekaj! Jelenie! Co? Jakie dżedżenie? Nie! O! Ała, ja się nie ruszę. Nie dam rady. Ha! E, o! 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 Ech, ech, ech. Dziewczyny! Kochanie, alfy nie krzyczą. Kochanie, trzeba je stamtąd zabrać, bo znowu im się coś stanie. To ja idę do jamy. Dobrze. Och, prawdziwa blondynka. Dziewczyny, nic wam się nie stało? Dziwnie się czuję. Och, o Boże. A ja... Au! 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 Chyba złamałam nogę. Może na wszelki wypadek będziecie dzisiaj spały w mojej i Kate jamie, dobrze? Dobrze. Dobra.